Cześć, na początku zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i chciałbym w tym filmie powiedzieć Wam o na przykład kanałach, których możesz zasubskrybować i które no mogą Ci się spodobać. Zaczynamy. Sepcio na przykład nagrywa kanał Sepcio na przykład, to jest mój kolega z tenisa stołowego, on nagrywa tenisa stołowego, piłkę czy coś takiego. Nie wiem, no, to jest jeden z tych, można powiedzieć, takich. Możecie też wbić w sumie na kanał Briano, też mój kolega z klasy. No i taki krótki odcinek, bo mam dużo pracy domowej w sumie. Mimo że to są pierwsze dni. Cześć.